Johnny Depp!
Nie. Tutaj widać, widać, że tu są takie rzeczy. A, że tu jest jakieś restauracja, a tu jest K F C ulubione, popularniejsze.
O, ten,
No. Chodźmy, Emil, dołącz do nas. Hm. Wiem, to był ten, ten K F C.
Uwaga!
Nie?
Eryk, Emil, idziemy razem.
No tak, ja, idziemy też razem.
Eryk robi fotorelację, zaraz będzie na YouTubie.
Nie.
Nie ma, nie ma.
Chyba żart, chyba żartujesz, Oliwka.
Emil.
Jakie placki są?
On ma prawie trzy tysiące.
Fajniejsze placki.
Super.
No. Wiecie. Co? Tu jest Ukraina. Flaga. Jak to zrobić? Tu są maskotki. Jak to zrobić?
Nie, on nagrywa.
Kibiców skoków narciarskich, którzy już zbierają się pod Wielką Kok Krokwią w Zakopanem. Straż Graniczna poinformowała o znalezieniu zwłok niedaleko Czarlonki na Podlasiu przy granicy z Białorusią. Służby na razie nie potwierdzają, czy to imigrant. Z nami jest nasz reporter Piotr Bułakowski. Piotrze, co ustaliłeś w tej sprawie?
No, to ciało mężczyzny znaleziono je w trudno dostępnym, bagnistym terenie. W prostej linii to kilka kilometrów od granicy z Białorusią. Na miejscu jest już grupa dochodzeniowo-śledcza i prokurator. Przypomnę, że wczoraj w pobliżu znaleziono ludzkie szczątki. Ich stan jednak nie pozwala na identyfikację. Według żołnierzy w tej okolicy mają znajdować się jeszcze zwłoki trzeciej osoby. Trwają poszukiwania.
Słuchacie faktów R M F F M. Terapia protonowa dla dzieci w końcu dostępna w Polsce. Podpisano właśnie umowę rozszerzającą zakres leczenia pacjentów onkologicznych przy wykorzystaniu jedynego w Polsce cyklotronu, znajdującego się w Instytucie Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. To koniec absurdu i przełamanie impasu, komentują lekarze.
Dajemy dzieciom szansę na najnowocześniejszą terapię, na szansę wyleczenia nowotworu w sposób dużo bezpieczniejszy niż to jest możliwe przy zastosowaniu innych terapii. Dajemy dzieciom szansę do korzystania z tego typu terapii w Polsce. Kończymy ostatecznie pewien absurd, który miał miejsce przez te lata. Dzieci były pozbawione tej możliwości i rzeczywiście płaciliśmy jako podatnicy, jako państwo polskie ogromne pieniądze ośrodkom zagranicznym, żeby polskie dzieci były leczone no, w ten sam sposób, jak mogą być leczone lepiej u nas na miejscu.
Mówił Wojciech Cyrul, dyrektor Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Krakowie.
Minister klimatu i środowiska Anna Moskwa zapowiada interwencję rządu w sprawie wysokich cen gazu. Mają być nowe przepisy, które sprawią, że nie będzie już skokowych, sięgających nawet kilkuset procent podwyżek opłat za dostawę ciepłej wody i ogrzewania z ciepłowni wykorzystujących gaz. Rzecznik resortu Aleksander Brzuska wskazał, że pomoc obejmie między innymi mieszkańców bloków, szkoły, szpitale czy żłobki. Na R M F dwadzieścia cztery kropka P L w zakładce regionu nasz ekspert tłumaczy, dlaczego najdroższe ogrzewanie jest teraz w małych i średnich miastach.
Sport w faktach R M F F M.
O osiemnastej na Wielkiej Krokwi w Zakopanem rozpoczną się kwalifikacje do niedzielnego indywidualnego konkursu Pucharu Świata. Jutro natomiast mamy konkurs drużynowy. Kibice już od kilku godzin zbierają się pod skocznią. Ich oczekiwania przed tegorocznymi zawodami w Zakopanem są naprawdę spore.
No jak ma być? Super. W drużynowym no nasi wygrają.
Nie inaczej.
A w indywidualnych? Dawid przed Piotrkiem.
E, słuchaj, bez trąbki zrobimy, dobrze?
Tak jest. No oczywiście.
Jedyne możliwe rozwiązanie. Pierwsze miejsce drużynowo, a indywidualnie to tak po kolei. Podium nasze.
Całe.
Oczywiście, że tak.
My bardzo duże szanse mamy. No jako kibic chciałbym, żeby było pełna trójka, no. Polski.
Z kibicami w Zakopanem rozmawiał Maciej Pałahicki. Kibicować biało-czerwonym będą również autorzy popołudniowych faktów. Ewa Kwaśny i Michał Gardias, witam Was.
Dzień dobry, będziemy bardzo mocno trzymać kciuki, a nasi reporterzy w stolicy teatr mówić będą o wszystkim, co się tam dzieje.
A w pięciu województwach rozpoczynają się ferie i w związku z tym także no, kosztowne wyjazdy. Sprawdzimy, co z cenami paliw i ile zapłacimy za tankowanie auta.
Będzie też prognoza pogody na przyszły tydzień. Teraz powiem tylko, że uczniowie powinni być zadowoleni.
Wrócimy też do wyczynu Mateusza Waligóry, który tak jak chciał, czyli w piątek trzynastego zdobył biegun południowy. Zdradził nam, jak wyglądały ostatnie metry do sukcesu.
I to był szczęśliwy dzień dla niego, prawda?
Tak jest.
Zapraszamy do dziewiętnastej. Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
To ja przytrzymam drzwi. Tylko przypominamy, że jest piątek.
Chodźcie, chodźcie do nas! Nieście ten weekend na swoich barkach i tych wszystkich innych instrumentach.
Z nami Młodzieżowa Orkiestra Dęta Zespołu Szkół Elektrycznych w Białymstoku.
Są różne maskotki, które przynoszą szczęście w piątek trzynastego. My mamy całą masę maskotek ulubionych. Marzyliśmy, żeby właśnie oni wpadli do nas dzisiaj.
Jaka Jacy piękni, jacy uśmiechnięci i z jaką energią.
I się udało. Ale szybko, czy weekend nadąży za wami?
Jest taka szansa, że jeszcze dzisiaj ogłoszenie weekendu w lepszej połowie dnia. Dziękujemy pięknie.
Młodzieżowa Orkiestra Dęta, Zespół Szkół Elektrycznych w Białymstoku. Tak jest, kawa już się tam nalewa. Dziękujemy pięknie. I zaczynamy lepszą połowę dnia. Jacek Tomkowicz, cześć, dzień dobry.
Ale drzwi też ładnie trzymałem. Daniel Pik, do usłyszenia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękujemy bardzo. No i byliście świadkami obecności na żywo orkiestry dętej w studiach Radia R M F F M. Tak wyglądają właśnie. <laughs> To jest, radio jest teatrem wyobraźni.
Dużo się dowiedzieliśmy.
Słuchacze słyszeli tutaj i widzieli wielką orkiestrę, która weszła do radia, odtrąbiła swoje i wyszła, no ale wygląda to tak, jak widzieliście.
A ta pani ma takie same
No ona ma takie same od zawsze, nie? Chodźcie, chodźcie, wejdziemy sobie tutaj.
O, może tam wejść.
Zobaczymy, jak wyglądają studia.
Spokojnie.